No, a teraz jadę Tesla Model 3 Highland w wersji standard, czyli tej najtańszej, która się łapie na dofinansowanie dla osób prywatnych. Mamy oczywiście 100 na godzinę, jakiegoś downa, który siedzi na dupie od razu. Bo tu jest 100, on chce jechać więcej. Co ciekawe, w tym samochodzie nie było włączonego autopilota. Nie musiałem go włączyć. On zupełnie inaczej się kieruje tym samochodem, bo tak, kierunki na kierownicy tutaj, nie ma żadnych tu wajch. Startujemy na ekranie. Naciskamy kierunek, delikatnie skręcamy, autopilot zmienia oczywiście. O, jakiś transport wojskowy jedzie. Ile samochodów? Wyglądają na Amerykance. Chociaż nie wiadomo. No dobrze, jeżeli to jest autopilot z pełną samodzielną zdolnością do jazdy, to teraz zmniejsz prędkość do 70. O, a zmniejsza faktycznie. Tu 50 nawet. Zmniejsz do 50, halo. Wow. O, to takiego hamowania to bym się nie spodziewał. Tu max 120, ale dalej jest 50 ograniczenie. Masakra. W tym miejscu 120 się zaczyna, proszę, proszę Tesli. 120. Ten samochód robi to w naprawdę mega szybkim tempie. Autopilot załączony. Można jechać. Jeszcze nie wchodziłem w zakładkę zużycia, ale podobno tu powinno być zużycie petarda, jak to mówią niektórzy. Wejdźmy w takim razie w podróże. I mamy 12 km. A to co za dźwięk? Co znowu? 12, o 13 km na zużyciu 172. No zupełnie inne niż w Y, no po prostu petarda. Jadę teraz kawałek S7 107, 120 na godzinę. Zobaczymy, ile za 10 km będzie. Jest taki wykres też dla 10 km zużycie. O, tutaj na razie z 10 km 157 zużycie.
O, kolejne wojskowe jakieś transporty jadą po lewej stronie. Kolumna prowadzona przez świecidełka. Nieźle. Sporo tych wojskowych samochodów. Mogę też w zakładce podróże skasować jeden komputer. W prawo, ciach. Elblągi i Olsztyny się najbardziej śpieszą w Trójmieście. Masakra. 120 dozwolone i tak za mało. Dobrze, w każdym razie zróbmy autopilota i zróbmy reset na przykład A. Podróży A. Reset. Zobaczymy, ile będzie na samej S7 przy prędkości 120 z 10 km mniej więcej. Delikatnie obróć, no obracam, obracam cały czas kierownicę. Co tu za kontrolę, policja, nieoznakowani tego drewna. A, jeszcze. Nie, to nie policja, to krokodylki. No trójka Highland jest zdecydowanie cichsza od Y. Zdecydowanie ma inne zużycie. Tamta 23, ta 18 przy 120. Nawet bym rzekł, że tam 26 było przy samej 120, a tutaj jest 19. Jest różnica kolosalna, naprawdę. Może mam czas nawet pojechać kawałek dalej? Zobaczmy. Zjedźmy stąd, tutaj ciach. Pojedźmy sobie do Nowego Dworu, a co mi tam? Tam mi zabrali 10 minut, tutaj może oddadzą.
Jedź na południowy wschód, pozostając na S7, E28 przez 20,2 km.
O, dziękuję znowu. Tak, nawigacja. Dziękuję za głos. No, w trójce chociaż jest płyn do spryskiwaczy.
No i wróćmy do tego zużycia. To jest petarda 18,6. Przy Constance 122 na tempomacie. No i jestem na moście w Kiezmarku. Tutaj zawracałem Y, ale trójką pojadę dalej do Nowego Dworu. Na razie zużycie z 12 km S7 188, a od samego początku 29 km 181. No petarda wyniki po prostu przy tej prędkości to jest niesamowite. Cisza w środku, niskie zużycie. Zdecydowanie Highland. Tutaj w ogóle nie ma dwóch zdań. No i automatyczna wycieraczka. Jak padało, to nie chciała się włączyć. A jak jest sucho, to nagle automatycznie się włącza. Właśnie. Cała szyba mokra, wycieraczki ustawione na automatyczne i nic. Cisza. O! Wreszcie zaskoczyło, brawo. No coś tu jeszcze nie działa w tych wycieraczkach, ewidentnie. Ale zużycie cały czas spada. Z 16 km. Co jest? Halo. A. Śnieg napadał na jakiś radar czy czujnik? Rewelacja. Tempomat niedostępny, dowiedz się więcej. Petarda. Muszę ręcznie utrzymywać 120. Nie no, rewelacja ten samochód jest naprawdę super. Gdyby nie to, że autopilot się wyłączył, bo ciut śniegu spadło, że wycieraczki automatyczne nie działają wtedy, kiedy powinny. No i chyba automatyczne wyłączanie się kierunków też nie do końca, nie bardzo, nie bardzo. No. Powinien się sam wyłączyć, a tu nic. No, lepiej obydwa naraz. Masakra.
Dobra, zjeżdżam tutaj. Wystarczy tego dobrego. Nieźle. <clears throat> Myślałem, że 140 na 120 to już jest dużo. Ale nie, tutaj niektórzy lecą 150 albo i 160, nie? Masakra. Chciałem przetestować zużycie na 140, ale ciężko. Bo mnie wyprzedzają przy 140. O, proszę bardzo. Poznania i inne Wrocławy. Dobra, może teraz się uda 140, chociaż kawałek pojechać. Na razie przy 140 zużycie 23. Przypominam, na zewnątrz są 4 stopnie. I pada śnieg z deszczem. A wycieraczki dalej nie działają. Automatyczne. Trzeba je ukliknąć spryskiwacz, wtedy się automatycznie na raz włączy. Można oczywiście na stałe włączyć wycieraczki, no ale to nie o to chodzi, nie? O, czujniki wycieraczek to już 30 lat temu w samochodach były. Tesla jakoś nie może tego dopracować. Przy 140 na godzinę, 4 stopniach na zewnątrz, zużycie Tesli 3 Highland w wersji standard 23-24 kWh. Tutaj już aż takiego szału nie ma, jeżeli chodzi o niskie zużycie. Niestety nie da się jechać 140 cały czas, bo za duży ruch. No niestety co chwilę ktoś zajeżdża wolniejszy drogę, więc nie da się zrobić miarodajnego testu.
Przy 140 na godzinę, ale mniej więcej no, z 13 km 23, 24 zużycie. Gdybym non-stop jechał 140, to pewnie by było 24. W tej chwili jest 23 zużycie, bo trochę byłem blokowany, więc jechałem wolniej. Generalnie to ja się pytam, gdzie tutaj wsadzić uchwyt na telefon? Bo z telefonu nie mogę korzystać, bo kamera śledzi wszystko i mówi, no, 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 5 razy będziesz nie skupiał się na drodze i wyłączymy ci autopilota. Więc nie używam telefonu. A że mam uchwyt na kratkę wentylacyjną, no nie wiem, nie wiem. Mogę spróbować zainstalować go tutaj. Mam go w kieszeni. Rewelacyjny moim zdaniem uchwyt. No nie, no tutaj się nie da po prostu tego zrobić. Gdzie trzymać telefon? Wiem, tam są ładowarki indukcyjne, oczywiście. Ja mam naklejone magnes do tego uchwytu, więc nie chwyta mi tej ładowarki indukcyjnej. No ale sięganie tu, żeby coś tam w nawigacji nawet, no nie, no. No nie.
Finalnie zrobiłem Teslą Model 3 Highland 81 km na zużyciu 192. Trochę jechałem szybciej, niż można było. W niektórych miejscach 140. Zużycie było wyższe. Gdyby jechać zgodnie z przepisami 120 na godzinę, to wyszłoby poniżej 18.